MAZOpikniki to cykl plenerowych imprez rodzinnych. To nie tylko świetna zabawa, ale też edukacja, profilaktyka zdrowotna i promocja walorów turystycznych Mazowsza. Sprawdziliśmy, jak bawili się mieszkańcy Stanisławowa w powiecie mińskim.
Pikniki to są z nami już od dwa tysiące dziewiętnastego roku i przede wszystkim mają na celu edukację, zabawę i wzajemne poznawanie się mieszkańców Mazowsza i oferty mazowieckiej, zarówno turystycznej, ale pamiętajmy, że MAZOpikniki to również Wyspa Zdrowia, gdzie można wykonać podstawowe badania, czyli, e, zbadać cholesterol, e, zbadać ciśnienie, ale również można się spotkać z dietetykiem czy z psychologiem.
Już tak szybko? No dobrze, to podnosimy kolejny marker, pokazujemy wszystkim. Jest w dłoni? Dobrze, więc tak, były włosy, mamy pokolorowaną koszulkę, może niech będzie teraz piłka, czyli w dół rysunku. Piłeczkę, piłeczkę malujemy tym kolorem. I słuchajcie dzieci, wy widzicie chyba najlepiej, ile tam markerów zostało? Dwa czy jeden w pudełku? Jeden jeszcze, a jeden w kieszeni, prawda?
Dlatego też wszystkich zachęcam do tego, żeby taki Mazopiknik odwiedzić.
Dokładnie tak. Dobrze.
To doskonała okazja dla lokalnych wystawców do prezentowania swoich wyrobów.
Że, że słychać.
Przyjechałem tu z olejem rzepakowym Kesslera, wszędzie właśnie z Urzędem Marszałkowskim jeździmy.
Państwa materiały, które mówią o tym, co można na Mazowszu zobaczyć, co zwiedzić, gdzie pojechać.
Także no, sądzę, że ja to bardzo dużo korzystam z tego. No, jestem wdzięczny.
Także mamy tam kompletną informację.
Dziękuję.
Piknik to także rewelacyjna okazja do zaprezentowania oferty turystycznej poszczególnych gmin województwa mazowieckiego.
Zapraszamy do odwiedzania naszych jednostek, które znajdują się w Warszawie i w Sochaczewie. Zapraszamy do zobaczenia jedynego parowozu wąskotorowego na Mazowszu, który posiadamy w Sochaczewie, a także zapraszamy do odwiedzenia naszego stoiska na każdym z Mazopikników, który organizuje Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego.
Serdecznie zapraszamy właśnie do naszych agroturystyk. Praktycznie w co drugiej gminie taka agroturystyka funkcjonuje. W większości tych miejsc można przenocować, e, można sobie e, zamówić kilka noclegów i zarówno odpoczywać na miejscu, jak też robić objazdy po okolicy, a jest co zwiedzać. Jest to bardzo zielony teren.
Na następny Mazopiknik zapraszamy Państwa już siedemnastego czerwca do Szydłowca na teren Szydłowieckiego Zalewu od strony ulicy Folwarcznej.